Witajcie! Dzisiaj czas na kolejny filmik z kosmetykami z AliExpress. Zamówiłam kolejne produkty. Marka tym razem idzie pod nóż, która nazywa się Focallure. Tak, tak, tak to mniej więcej się wymawia. Są to kosmetyki, które są bardzo przystępne cenowo, ale o które i Wy też mnie prosiliście, ponieważ e, z tego, co się dowiedziałam i poczytałam trochę recenzji, jest to dosyć popularna marka kosmetyków, która też w swojej ofercie ma produkty mm, inspirowane, bym powiedziała. Zobaczcie, z czym Wam się kojarzy na przykład ta paletka. Ostatnio marka Colourpop zrobiła właśnie taką paletkę, też całą żółtą i oni też zaczęli robić. Dzisiaj pokażę Wam niektóre produkty, e, powiem Wam, co o nich sądzę i oczywiście, że wykonamy sobie makijaż, bo małymi krokami zbliża się wielka akcja rabatowa AliExpress jedenasty jedenasty, szykujcie się, jedenasty jedenasty jest to też termin publikacji filmu, który mam przygotowany e, dla Was, moje hity z AliExpress i będzie tutaj nie tylko o kosmetykach, ale również o innych rzeczach, takich jak na przykład biżuteria, kolczyki, te kolczyki też mam z AliExpress, ciuchy i wiele, wiele, wiele innych fantastycznych rzeczy. E, Ale dzisiaj nie o tym, więc myślę, przeoszczędźcie trochę kasy, bo będzie można naprawdę kupić bardzo tanio i bardzo fajne produkty w tym właśnie okresie jedenasty jedenasty. Dzisiaj zajmiemy się marką Focallure. Focallure, Focallure, nie Focallure, tylko Focallure. I między innymi mam pomadki, mam podkład, który obawiam się, że wzięłam trochę za ciemny i będę musiała go rozjaśnić. Mam eyeliner, taki trochę podobny do Kat Von D, mam aż trzy paletki, produkt do konturowania, a na sam koniec będę dla Was robiła rozdanie, więc bądźcie czujni. Rozdanie i mam tutaj trzy pomadki w kredce, no i myślę, że rzeczy, których nie użyję, też pójdą na rozdanie, ale zobaczymy. Mam tu trzy takie pomadki w kredce, w takim bardzo fajnym opakowaniu i na pewno kilka rzeczy poleci dla Was na rozdanie, więc rozsiądźcie się wygodnie, ja już się nie mogę doczekać testu i zapraszam na film. Dobra, na pierwszy rzut lecę z podkładem. Podkład nazywa się Skin Evolution. Wygląda on w ten sposób. No zobaczymy, jakie on ma tutaj. Jak widzicie, jest jeszcze nierozpompowany. Tak wygląda odcień numer cztery. Jest bardzo ciepły, bym powiedziała. Dobra, zobaczymy, jak wygląda na skórze. <laughs> Będzie dla mnie zdecydowanie za ciemny. Mam nadzieję, że jest to widoczne. Dodatkowo delikatnie ciemnieje na krawędziach. Dobra, czyli będzie trzeba go rozjaśnić. Standardowo używam przyciemniaczy i rozjaśniaczy z N Y X-a. To jest biały. Dobra, weźmiemy sobie dwie pompki. Delikatnie do tego dodam wyłaź.
O, trochę rozjaśniacza. Jest to jedyny taki chyba produkt naprawdę, który mam sprawdzony, który nie wchodzi w reakcję z podkładem. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze trochę trzeba wymieszać. Trochę ten odcień podkładu będzie dla mnie za ciepły, więc nie będę na to patrzeć za bardzo. Wyjdę z tego interesu jak mis pomarańczy. Ale no dobra, rozjaśnimy ten podkład. Będę trochę cieplejsza. Ale ma bardzo ładne krycie. No krycie to ma imponujące. Tak prezentuje się jedna warstwa podkładu. Yy, wygląda bardzo ładnie. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba, tylko wiecie, przez to, że ja jestem, mam wadę wzroku, to nie widzę yy, za bardzo, więc muszę się przyjrzeć. Bardzo mi się podoba, jak ujednolicił mi twarz i kolorystykę i daje taki efekt delikatnie rozświetlonej tej skóry. Na razie nie potrafię Wam powiedzieć, czy jest to podkład matujący, czy rozświetlający, ale ten podkład ma przepiękne krycie. To jest jedna warstwa, więc podejrzewam, że przy drugiej warstwie byłoby jeszcze fajniej. Warto zaznaczyć, że nie mam na swojej twarzy żadnej bazy tym razem, bo chciałam zobaczyć, jak ten podkład wygląda solo. Mam tylko zwykłą pielęgnację, swoją klasyczną. Nie mam żadnego korektora, więc wezmę też taki jeden z moich ulubionych. Jest to Yves Saint Laurent i jest to All Hours Concealer. Kolejny produkt, który mam ochotę wypróbować, to jest taki kontur. Jest to Sculpting Glow. Tak wygląda opakowanie. Jest to numer zero trzy. Jest to paletka do konturowania, w której jest i rozświetlacz, i bronzer. Tak wygląda w opakowaniu. Zobaczcie. Bardzo ładne opakowanie, muszę powiedzieć. Bardzo mi się, nie wiem czemu mi się kojarzy, albo trochę z Tomem Fordem, albo z Charlotte Tilbury. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Zobaczymy jak bronzer. Ja ostatnio bardzo lubię aplikować bronzer mm, tak troszeczkę właśnie na nieupudrowaną twarz, więc biorę sobie pędzel do bronzera. Zobaczymy, jak się będzie rozcierać. Nie wiem, czy kolor nie będzie trochę za chłodny, zaraz zobaczymy. Początkowo jak się go nakłada, to może mieć takie wrażenie, że będzie lekko siny ten kolor, ale po wpracowaniu w twarz naprawdę wygląda bardzo naturalnie. Jeśli słyszycie chrząkanie albo gryzienie, to jest to dla osób, którzy nie śledzą mnie na Instagramie, mogą być zaskoczeni. Abi, chodź tutaj. No chodź. No chodź.
Hello! Jestem Abi, jestem spanielkiem. Jest to nasz nowy członek rodziny, który nie lubi zdjęć ani kamery, czyli idealny, e, idealny pies dla mojego męża. <laughs> Tak, to jest Abiczka. Tak. Mhm. Cześć. Cześć, powiedz. Hmm. Dobra, teraz e, może zobaczymy rozświetlacz. Jak wygląda w tej paletce. Trochę tak nie po kolei pójdziemy, ale, ale co tam? What? Nie wiem, czy wy to widzicie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Wow. Widzę, że będę musiała zamówić sobie trochę jaśniejszy ten zestaw. Ten jest troszkę dla mnie przyciemny, ale myślę, że dwójeczka byłaby akuracik. Nie mam żadnego pudru e, do testowania. Biorę sobie Kat Von D Lock-It. Okej. Myślę, że wygląda to bardzo dobrze. Na tym etapie mogę Wam powiedzieć, że podkład naprawdę leży bardzo fajnie jak druga skóra. Podoba mi się, ma coś w sobie takiego. To, co lubię, czyli z jednej strony krycie, z jednej strony wyrównanie kolorytu skóry. Co do bronzera, początkowo naprawdę byłam tak nastawiona ok, ale jednak ten kolor jest zbyt siny dla mnie, osobiście ja tak uważam. Natomiast sama formuła, jeśli chodzi o rozświetlacz i tak dalej, jest genialna. Żałuję teraz, że z tego miejsca nie zamówiłam sobie jeszcze mm, dwójki i jedynki, żeby właśnie zobaczyć, ale poszłam, wzięłam więcej produktów do oczu tym razem niż do twarzy, e, a żałuję, ponieważ bronzer jest bardzo mało widoczny mm, na mojej twarzy. Biorę sobie e, ulubiony cynamonowy z Biedry, <laughs> z Bell. I jeszcze teraz dorzucę sobie tego bronzera. Mam wrażenie, że przez to, że wcześniej został położony siny, ten siniak się niestety tutaj pogłębia bardzo mocno, jeśli chodzi o twarz. Zobaczymy, jak będzie w trakcie. Może jak położę róż, to się wyrówna. Okej, czas się zabrać za produkty do oczu. E, mam tutaj e, Constellation, taką paletkę, e, która w sumie była najdroższa. Gdzie jest mój telefon? Ja się boję telefon zbliżać tutaj, bo on wchodzi bardzo mocno w rotację. E, dobra, mam cennik. Ta paletka była najdroższa, kosztowała sześćdziesiąt siedem złotych, więc nie była aż tak tania. Muszę Wam powiedzieć, już ją pobrudziłam. Oczywiście, że ją pobrudziłam. <laughs> Dobra, jest czysta. <laughs> Prawie. Słuchajcie, w tej palet-, ta paletka wygląda w ten sposób.
Mamy tutaj jeden prasowany brokat i mamy takie metaliki. Zaraz Wam pokażę swatche, jak to wygląda. Tak wygląda cień Aries. Bym powiedziała, że to taki toperek, który wygląda w ten sposób. Okej, mamy Scorpio. Na pierwszy rzut oka te cienie naprawdę przy swatchowaniu wyglądają porządnie. Zeswatchuję może kilka tych odcieni. Cztery swatche. O, tak będę pokazywać. Tak prezentują się wszystkie kolory. Ten brokat bardzo ładny. Tak prezentuje się paleta, która nazywa się Smile. Nie, naklejki. <laughs> Stoi też lusterko i naklejki w prezencie. Jest to e, żółta paleta, bym powiedziała. Żółta, tak. Gdzie mamy też prasowany brokat. Mamy też takie toperki. Oczywiście Wam pokażę wszystkie, wszystkie odcienie, jak wyglądają. Nie wszystkie kolory żółte są dobrze napigmentowane. Bardzo fajny jest ten złoty odcień. Bardzo ciekawy jest również jeden z tych brokatów, ten i ten żółty, który ma w sobie taką zielono-fioletową drobinę. Bardzo ładny. Ten też jest bardzo fajny. Ta żółta paletka kosztowała trzydzieści dziewięć złotych i szczerze powiem, że na pierwszy rzut, ale tak jak mówię, no swatch nie jest żadnym wyznacznikiem tak naprawdę tego, jak się z paletką będzie pracowało. Ale muszę Wam powiedzieć, że cienie nie należą do takich mega najtańszych, a zobaczymy, jak się będzie na nich pracować. O, może tak, nie będę ich jeszcze oceniać, ponieważ jeszcze się z nimi nie pobawiłam. Dzwoneczek to jest Abi, więc musicie mi wybaczyć, nie chcę jej rozpraszać, niech się bawi. Kolejna paletka nazywa się Secret. Ok, i muszę Wam powiedzieć, że ta paletka podoba mi się dużo bardziej. Strasznie piękny odcień, który nazywa się Avocado. I wygląda fantastycznie. Na pewno pobawię się wszystkimi tymi paletkami. Dzisiaj chcę zobaczyć, jak mi wyjdą makijaże, jak się będzie nimi pracować. No, wygląda to bardzo dobrze. Ta paletka, mam wrażenie, jest trochę lepsza nawet niż ta żółta.
Okej, potrzebowałam troszeczkę chwili i taki mniej więcej makijaż mi wyszedł i za chwilę wykonam krok po kroku na tym oku. Eee, poszłam w zielenie, w ciepłe tony, czyli tak myślałam, że tak zrobię. No dobra, zacznę od aplikacji bazy i będzie to M A C Paint Pot. I zaczynam od paletki e, Secret e, i biorę cień, który nazywa się Avocado.
Bardzo zacny kolor. Następnie biorę Smile i w tej paletce jest jedyny taki pomarańczowy, matowy cień. I buduję załamanie. Następnie paletka Constellation i mam tutaj Libre. To jest też taki bardzo ciepły brąz. Zauważyłam, że cienie w paletce Constellation są lepiej napigmentowane, mają trochę inną formułę. Będę odcinać cut crease i biorę Peel With Base. Ok, wracam do koloru awokado. Strasznie mi się podoba ten kolor. Następnie z żółtej paletki odcień Butter. Zdecydowanie jak już jedno oko się wykona, to się pracuje szybciej. Dobra, biorę sobie odrobinę glitter glue. W tej paletce Constellation mam taki cień, zobaczcie. Przepiękna metalizacja i go szybciutko daję na środek. I teraz wracam do zielonej paletki i mam tutaj Forest Green. Te zielenie w tych paletkach są wyjątkowe. Są tacy, którzy kochają zielenie, są tacy, którzy ich nienawidzą i ja je uwielbiam. I daję ten odcień blisko linii rzęs. Połączenie awokado i Forest Green jest po prostu sztosem. Okej, myślę, że fajnie to wygląda. E, biorę sobie kredeczkę, która ma taki, to jest waterproof e, pencil w odcieniu zero pięć Forest od marki Clarins, taka właśnie głęboka zieleń. I tym samym pędzelkiem rozdzieram dolną powiekę. No i teraz wtłaczam odrobinę więcej tego cienia Forest Green z paletki Secret.
W wewnętrznym kąciku biorę środkowy je, Jemomo. <laughs> Tak się nazywa Jemomo odcień. I daję go w sporej ilości w wewnętrznym kąciku oka. To jest taka neonowy, taki żółty odcień. I mam tutaj odcień, który nazywa się Mojito. Mieszam odrobinę z Magnifique pędzelkiem. Aplikowałam pomarańczowy i biorę właśnie z paletki tej żółtej Sunkiss. I teraz mój ulubiony akcent, czyli takie połączenie pod samiusieńkim cieniowaniem daję odrobinę tej pomarańczy, by makijaż wyglądał spójnie. Co do samego eyelinera mam takie trochę ale, ponieważ się rozlewa, więc nie proponuję aplikacji, rozpoczynania aplikacji od samego początku, tylko tak mniej więcej od połowy. Ma pędzelek, który przypomina Kat Von D, ale formuła jest odrobinę lejąca, więc zaczynam sobie budowanie kreski od środka, ponieważ tutaj w wewnętrznym kąciku delikatnie mi się rozlał. I stopniowo dokładam. Ok, kreseczka jest gotowa. Poczekam odrobinę, aż przeschnie. Wytuszuję rzęsy. Maskara Gosh, która nazywa się Catchy Eyes Drama. Ok, makijaż oka jest gotowy. E, bardzo dobrze mi się pracowało e, z tymi cieniami. Nie mam im nic do zarzucenia. Pigmentacja, rewelacja. E, no, jestem, jestem zachwycona, naprawdę. Niektóre kolory, które uważałam, że są mniej napigmentowane, może rzeczywiście trzeba było trochę się postarać i dołożyć tego koloru na powieki, ale naprawdę, uwierzcie mi, tymi cieniami się pracuje mega. Widzę, że odrobinę błysk mi się ulotnił z twarzy. Jeszcze odrobinę go sobie dołożę, szczególnie w tym miejscu, żeby tutaj makijaż mi się zgadzał. Więc aplikuję ekstra dawkę tego rozświetlenia. Brakuje mi w tym makijażu różu zdecydowanie. Bronzer tutaj nie dał rady z podkreśleniem, więc chciałabym zaaplikować jeszcze odrobinę różu. I mam tutaj też z AliExpress, to jest ten róż, który tak katuje. Oczywiście już mi Majcik zarąbała e, pieczątkę. <laughs> Dała mi.
Pomadkę, którą zaaplikuję, jest to matowa pomadka i jest to odcień trzynaście. Pokażę Wam również te odcienie, które zamówiłam i tą trzynastkę położę na usta. Uważam, że będzie tutaj ładnie wyglądać. Wzięłam sobie na próbę też metaliczną pomadkę i docelowo chciałam jej użyć jako bazę pod cienie, ale jak zobaczyłam te kolory, to totalnie zainspirowałam się czymś innym. O, mamy tutaj, to jest metaliczny taki brąz, który wygląda w ten sposób. Jest to osiemnaście Matte Lips, ale w takim metaliku. Jest odcień czerwony. Ja tą czerwień chyba mam, zero jeden w swojej kolekcji. O, ale ładna czerwień. Uuu, piękna. Przygaszony ciemny róż. I on tu będzie fajnie wyglądał na ustach. Ok, wracam do Was z podsumowaniem, jeśli chodzi o te kosmetyki. Co mam do powiedzenia na temat podkładu? No wygląda rewelacyjnie, leży jak druga skóra. Pochodzę sobie dzisiaj na pewno parę godzin i dam Wam znać na pewno na Instagramie, czy ten podkład mi się sprawdził, czy też nie. Postaram się go yy, troszkę ponosić, ale wydaje mi się, że będzie to kolejny hicior. Zaczynam mieć hiciory, jeśli chodzi o podkłady z AliExpress, więc wygląda bardzo fajnie. Na pewno domówię sobie jeszcze trochę jaśniejszy odcień. Założyłam, że podobna kolorystyka będzie z Otfo jak z Focallure, ale niestety tutaj te podkłady są dużo ciemniejsze. Różnica między tamtym podkładem a tym jest taka, że ten podkład jest um, lżejszy i um, leży dużo lżej i jest mniej matujący. Tamten jest bardziej matujący, ten jest, bym powiedziała, taki bardziej nawilżający. Myślę, że fajnie też by się sprawdził przy odpowiedniej pielęgnacji i bazie dla osób z cerą suchą. To jest dla Was taka niespodzianka, a podkład kosztował piętnaście dwadzieścia sześć po przeliczeniu, więc uważam, że to też jest bardzo fajna cena. Kolejna rzecz, jaką chciałam podsumować, nie miałam korektora ani pudru, to jest Sculpt Glow i to jest ta paletka do konturowania twarzy. Zdecydowanie bronzer jest siny, natomiast rozświetlacz jest delikatnie zbyt ciemny dla mnie, ale błysk się zgadza. Słuchajcie, jeśli chodzi o kolor, no to jest ewidentnie trochę moja wina, ponieważ taki kolor wybrałam sama. Paletka kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Kosmetyki z Focallure są droższe niż Otfo. A zaraz e, powiem Wam, w ilu odcieniach występuje. Wydaje mi się, że w czterech odcieniach e, występuje ten produkt.
Co do eyelinera, bardzo fajny eyeliner, koszt dwanaście trzydzieści, uważam, że to jest rewelacyjna cena. Troszkę się rozlewa, no ale jak za te pieniądze jestem w stanie mu to wybaczyć, ponieważ e, Kat Von D, który się teoretycznie nie rozlewa, kosztuje osiemdziesiąt złotych, <laughs> więc jestem w stanie mu to wybaczyć. E, bardzo fajnie mi się rysowało, bardzo precyzyjna końcówka, zobaczymy, czy nie będzie pękać. E, to jest takie totalne pierwsze wrażenie, uważam, że jest e, bardzo, bardzo fajny. Natomiast tutaj na tym oku mi się rozlewał, ale na tym oku się nie rozlał, bo to totalnie inaczej malowałam. Tutaj zaczęłam od samego początku i on mi się delikatnie rozlał. Natomiast na tym oku już mi się nie rozlał, bo malowałam od połowy i dokładałam pomalutku, ale to też może być, wiecie, przyczyną moją, ponieważ przeważnie tutaj w wewnętrznym kąciku oka e, potrafią mi się eyelinery rozlewać. Kolejna mm, rzecz, którą chciałam Wam podsumować, to na pewno są paletki. Paletki są naprawdę bardzo fajne jakościowo. Zrobiłam nimi, myślę, makijaż taki, no chciałam wykorzystać większość palet, popracować i jedną, i drugą, i trzecią paletą, żeby powiedzieć Wam coś więcej na ten temat. Um, paletki nie należą do najtańszych, jak na AliExpress, bo z tego co pamiętamy, marka Otfo miała palety tam do czterdziestu dziewięciu do pięćdziesięciu złotych. Ta paletka kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych i czy jest warta e, tych pieniędzy? No powiedziałabym, że tak. Hmm. Metaliki są naprawdę świetne, ale spokojnie takie kolory i te odcienie możecie znaleźć na polskim rynku, e, czy za mniejsze pieniądze, tego nie wiem, ale za porównywalne pieniądze na pewno. Jeśli chodzi o mm, ten odcień Gemini, który mam na środku powieki, no przepiękne metaliki, strasznie mi się podoba ten fiolet, e, ten brokat, docelowo zakładałam, że użyję go, ale no niestety nie mogę wpakować trzech palet na oko, e, choćbym bardzo chciała momentami, ale wiecie, no co za dużo to niezdrowo. Co do tych mniejszych paletek, one są w granicach, e, ile tam, trzydzieści sześć i trzydzieści dwa. Ta kosztuje trzydzieści sześć i ta kosztuje trzydzieści dwa. Jeśli miałabym wybrać jedną, to zdecydowanie wybrałabym Secret, e, ponieważ są tu bardzo unikatowe zielenie, tak jak ten awokado czy ten forest. No i e, wszystko pamiętajcie, że kolorystyka to jest naprawdę rzecz e, już gustu, taka mocna rzecz gustu, ponieważ każdy wybiera kolory pod siebie i pod swoje własne preferencje. E, miałam też wrażenie, że ta paletka jest troszeczkę lepsza jakościowo, ona jest ciutkę tańsza, ale to mówię, to są złotówkowe sprawy. E, natomiast ta żółta paleta jakoś mnie tak średnio <laughs> inspiruje. Dobrze, że wpakowali kontrast jeden do tej palety, bo y, makijaż po prostu byłby moim zdaniem po prostu żółty. Ten cień w kremie kosztuje dwanaście złotych i są one inspirowane e, marką Jouer, Jouer, czy jak to się tam mówi. I drugi odcień wzięłam też taki metaliczny brąz. E, I one mają formułę waterproof, czyli są wodoodporne i to jest ten drugi brązowy odcień, który też może idealnie nadać się właśnie w makijażu. Ja uwielbiam technikę cream color, więc jak wiecie, ja często wykorzystuję takie, takie właśnie kolorki. Ten mi się strasznie podoba, nie wiem czy to widać, ale on jest różowy i zielony i jest, no jest śliczny. Mam też Eyeliner taki brokatowy i na sam koniec chciałabym, żeby do Was poleciała takie, takie mini, mini, mini rozdanie. Wybiorę jedną osobę wśród komentujących osób. E, najbardziej aktywne osoby u mnie zawsze dostają taki właśnie kosmetyk prezent, niespodziankę i to będzie właśnie taki zestaw z tej marki, eyeliner brokatowy oraz e, trzy pomadki, kredki w takich odcieniach jak tutaj widzicie. Może się komuś przyda, ja ich nie używałam. E, więc to wyląduje dla jednego z Was. E, oczywiście wyniki zawsze podaję w kolejnych filmach, e, albo co drugi film, albo co trzeci film, więc musicie po prostu być aktywni i to śledzić. Kochani, ja jestem bardzo zadowolona z testu, jak to wyszło. Co rusz w kolejnych filmach AliExpress okazuje się, że możemy znaleźć bardzo fajne perełki e, kosmetyczne. No ja jestem zachwycona tą jakością. E, bardzo, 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 bardzo no tak jestem, jeśli chodzi o te paletki. E, pomadka do ust to jest coś, co nie podsumowałam. Początkowo jak ją aplikujecie, jest taka mega klejąca, potem po zaschnięciu jest taka bardzo sucha, ale teraz już e, nabrała takiej plastyczności. Kolory przepiękne, cena pomadek to osiem pięćdziesiąt, więc e, myślę, że każdy z Was może upolować sobie jakieś drobne perełki, które może kupić na AliExpress. Dobra, idę się przebrać i będę nagrywać dla Was moje hity AliExpress. Już nie mogę się doczekać, żeby podzielić się z Wami moimi perełkami. Dzisiaj już Wam pięknie dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!